W poprzednich filmach sporo mówiliśmy już o tym, jak ciąć i kiedy ciąć. A dzisiaj jest taka okazja, żeby bardziej się skupić na tym, co tniemy. Mianowicie dzisiaj cięliśmy taki nietypowy żywopłot, ale bardzo efektowny z miłorzębu. No i miłorząb się zalicza do tych roślin, o których właściwie nie wiemy. Nie jest to oczywiste, że można go ciąć, czy on to dobrze znosi, czy to lubi. No ale okazuje się, że tak jak wszystkie właściwie rośliny, jeżeli się to robi w odpowiedni sposób i konsekwentnie, no to każdą roślinę da się uformować i da się zachęcić do tego, żeby przybrała formę taką, jaką my chcemy, a nie jaką naturalnie sama sobie wymyśla. Zwłaszcza z ginkgo jest o tyle ciekawie, że ginkgo, jak pamiętacie z poprzedniego filmu o ginkgo, on rośnie kompletnie chaotycznie, szczególnie siewki ginkgo rosną zupełnie nieprzewidywalnie, nie wiadomo w którą stronę. Nawet tutaj widać, że niektóre pędy rosną w dół, niektóre w górę, inne w bok. Więc to cięcie robi mu po prostu bardzo dobrze, a nam daje efekt ściany takiej, jaką sobie wymyśliliśmy, zamierzyliśmy już prawie 20 lat temu. Więc to są już dosyć stare drzewa, którym to kompletnie nie szkodzi, są zadowolone, szczęśliwe. A na jesieni pokażemy, jak wygląda efekt przebarwiających się liści, który jest kompletnie niepowtarzalny, nieporównywalny z czymkolwiek innym.